W tej lekcji dowiesz się, czym jest biosfera, a także jakie czynniki wpływają na zróżnicowanie szaty roślinnej na Ziemi. Porozmawiamy o strefach roślinnych na kuli ziemskiej i piętrach roślinnych na obszarach górskich. Zapraszam. Biosfera to tak zwana strefa życia obejmująca wszystkie organizmy żywe naszej planety. Jeśli weźmiemy pod uwagę roślinność, to szybko odkryjemy, że jej rozmieszczenie nie jest przypadkowe, ale zależy przede wszystkim od warunków klimatycznych. Wystarczy choćby pobieżnie przyjrzeć się tej mapie, by zauważyć, że rzeczywiście strefy roślinne odpowiadają rozmieszczeniu stref klimatycznych i tak jak one, układają się pasowo i w miarę symetrycznie na północ i południe od równika. Wzdłuż równika mamy wilgotne lasy równikowe, kolor ciemnozielony. Potem sawanny, oznaczone jaśniejszym odcieniem zieleni, dalej pustynie i półpustynie, kolor pomarańczowy, roślinność typu śródziemnomorskiego, lasy liściaste i mieszane strefy umiarkowanej, kolor zielony, lasy północne iglaste, czyli tajga, wyżej tundra i przy biegunach pustynie lodowe. Omówmy każdą z tych stref i charakterystyczne dla niej typy roślinności i gleby. Wilgotne lasy równikowe leżą w strefie klimatów równikowych, gdzie przez cały rok temperatura powietrza jest wysoka i występują duże sumy opadów. Rosną tam lasy gęsto porośnięte drzewami takich gatunków jak mahoniowiec, hebanowiec czy kauczukowiec. Występują tam ogromne bogactwo gatunków. Dno lasu porastają gatunki cieniolubne, takie jak krzewy czy paprocie. Nawet pnie drzew są porośnięte lianami, a w koronach rosną epifity, czyli rośliny rozwijające się na innych roślinach, na przykład storczyki. Jeśli chodzi o gleby, to charakterystyczne dla tej strefy są czerwono-żółte gleby ferralitowe. Sawanna, leżąca w strefie klimatów równikowych, gdzie przez cały rok temperatura powietrza jest wysoka i występują jedynie dwie pory roku, sucha i deszczowa. Rośnie tu głównie roślinność trawiasta i gdzieniegdzie pojedyncze drzewa, takie jak akacje o parasolowatym kształcie czy potężne i rozłożyste baobaby. Jeśli chodzi o gleby, to charakterystyczne dla tej strefy są gleby cynamonowo-czerwone i czerwono-bure. Pustynie i półpustynie leżą w strefie klimatów zwrotnikowych, gdzie temperatura powietrza jest wysoka w ciągu dnia i niska w ciągu nocy. Występują tu bardzo małe sumy opadów. Roślinność jest bardzo uboga. Rosną tu sukulenty, czyli rośliny o grubych liściach i łodygach, w których potrafią magazynować wodę. Jeśli chodzi o gleby, to charakterystyczne dla tej strefy są szaroziemy, buroziemy i gleby pustynne.
Roślinność typu śródziemnomorskiego leży w strefie klimatów podzwrotnikowych, gdzie lato jest gorące i suche, a zima wilgotna i łagodna. Rośnie tu tak zwana makia, czyli gęste zarośla krzewów, takich gatunków jak oleandry czy mirty, a także pojedyncze drzewa, na przykład sosny piniowe czy dęby korkowe. W Australii rośnie skrub, czyli suche, kolczaste zarośla. Jeśli chodzi o gleby, to charakterystyczne dla tej strefy są gleby cynamonowe. Step leży w strefie klimatów umiarkowanych, gdzie lato jest gorące, a zima mroźna. Występują też małe sumy opadów. Rośnie tu głównie roślinność trawiasta, która w Ameryce Północnej nazywa się prerią, a w Ameryce Południowej pampą. Jeśli chodzi o gleby, to charakterystyczne dla tej strefy są czarnoziemy. Lasy liściaste i mieszane leżą w strefie klimatów umiarkowanych, gdzie lato jest ciepłe, zima łagodna, a opady rozkładają się równomiernie w ciągu roku. W lasach liściastych przeważa buk, dąb, klon i lipa, a w lasach mieszanych rosną także sosny, świerki czy modrzewie. Jeśli chodzi o gleby, to charakterystyczne dla tej strefy są gleby brunatne i płowe. Tajga leży w strefie klimatów umiarkowanych, gdzie lato jest krótkie i ciepłe, a zima długa i mroźna. Opady są niewielkie. Rosną tu lasy iglaste, w których przeważa świerk i modrzew. Niekiedy także pojedyncze brzozy i topole. Jeśli chodzi o gleby, to charakterystyczne dla tej strefy są gleby bielicowe, a także marzłociowe gleby tajgi. Tundra leży w strefie klimatów okołobiegunowych, gdzie lato jest bardzo krótkie i chłodne, a zima mroźna. Dodatkowo występują małe sumy opadów. Rosną tu głównie mchy, porosty i krzewinki. I tylko gdzieniegdzie pojedyncze karłowate wierzby i brzozy. Jeśli chodzi o gleby, to charakterystyczne dla tej strefy są gleby tundrowe. Pustynie lodowe leżą w strefie klimatów okołobiegunowych, gdzie zima jest bardzo długa i mroźna. Występują niewielkie opady, a dodatkowo wieją bardzo silne wiatry. Tam, gdzie skały nie są pokryte lodem, rosną mchy i porosty. Jeśli chodzi o gleby, to charakterystyczne dla tej strefy są inicjalne gleby arktyczne. Na koniec chciałabym wspomnieć o obszarach górskich, bo tam wraz ze wzrostem wysokości zmienia się szata roślinna, układając się w swoiste piętra. Przyczyną są zmieniające się warunki klimatyczne, czyli coraz niższa temperatura i coraz wyższe opady atmosferyczne, a także warunki glebowe. Najczęściej wyróżnia się zatem następujące piętra roślinne. Piętro podgórza, piętro górskie, piętro alpejskie, piętro subniwalne i piętro niwalne.
Oczywiście w różnych częściach świata skład gatunkowy tych pięter będzie się różnić, zwłaszcza jeśli weźmiemy pod uwagę piętra najniższe. Piętro podgórza, tu roślinność będzie typowa dla danej strefy klimatyczno-roślinnej. Roślinność wyższych pięter będzie zależeć przede wszystkim od położenia i przebiegu pasma górskiego. Budowie geologicznej, czyli czy będą to skały magmowe, osadowe, czy może metamorficzne. Ekspozycja stoków, bo jak pamiętamy, na półkuli północnej stoki południowe są lepiej oświetlone i cieplejsze niż stoki północne. Oddziaływanie prądów morskich, na przykład chłodny prąd peruwiański mający silny wpływ na Andy. Zapamiętaj najważniejsze. Biosfera, zwana też sferą życia, obejmuje organizmy zamieszkujące naszą planetę. Na Ziemi występują strefy roślinne. Ich zróżnicowanie i położenie ma związek z warunkami klimatycznymi. Główne strefy roślinne na Ziemi to wilgotne lasy równikowe, sawanna, pustynie i półpustynie, roślinność typu śródziemnomorskiego, step, lasy liściaste i mieszane, tajga, tundra, pustynie lodowe. Na obszarach górskich wraz ze wzrostem wysokości zmieniają się warunki klimatyczne i glebowe. W wyniku tych zmian wykształciły się piętra roślinne.